Nie wiem, chyba to wezmę. Nie mam nawet przedmiotów, żeby w Bilgewatery wejść. To mi daje teoretycznie pięć golda, jeśli sprzedam. Więc całkiem spoko. Dobra. Jakby jakoś spróbować zagrać pod LeBlanc z Milo na Invokerów. O. Zagrać jak w Double Trouble, tylko zagrać, później zobaczyć po prostu, co mi daje. Xin Zhao albo on. Albo odblokować Viego i mieć Udyra też do tego. Hmm. Jest Nautilus. Jest Malzahar. A, jestem drugim pikiem, bo wygrałem. Unlucky. Stawcie mi Malzahara. Leona chcę zostawić. Na wszelki wypadek, gdyby tutaj była jakaś szansa pod Aureliona. Zawsze ten Aurelion trochę mnie bajtuje. Jeśli jest pod niego szansa, no to myślę, że zawsze warto tutaj myśleć o Aurelionie. Urf, Szpatuła Noxus, Spoils, Tutrik, Patient Study, Slamin, Cookie, Training Gold, Patient Study. No dobrze. Siema ja Maciek, siema ja Polosz. Witam, witam. Sin zjedzony, to mnie cieszy. czterdzieści golda, osiemdziesiąt pięć H P. Jest w porządku. Jest ten powielacz, więc Leona może wpaść. Gdybym losowo, sytuacyjnie trafił Tarika, no to wiadomo. Wiadomo, co się wtedy dzieje. Także na dobrą sprawę, jeśli na karuzeli wyciągnę Tarika, no to lecę w Aureliona. To tu, a to zostawię, bo to pod krytyka, bo tutaj Nashor tu wchodzi akurat.
To mi nic nie daje. Moloch. Disruptor jest. Molocha potrzebuję. Tu jest. Okej. Okej. To już jest pewnie Atakan dwójka. Tak. Wiadomo. Mocne. To bym mógł wziąć. Spirit Visage też może być w porządku. Slamin niekoniecznie. Nie no, to to. Dobra, no i czekam do karuzeli. Po karuzeli oczywiście się określę już, co będziemy grać. Grunt to zobaczyć, co na tej karuzeli wyskoczy. E, oczywiście mogę dostać jakąś Lissandrę, jakąś czwórkę inną A P kierującą fajną, no ale to zostaniemy po prostu przy Malzaharze. Zobaczymy, jak Malzahar sprawdza się w kompozycji, po prostu gdzie on sam może kierować bez Double Trouble. Bo w Double Trouble jest silny i to niezaprzeczalnie. Więc zobaczymy, jak sobie działa w ten sposób. sześćdziesiąt sześć, więc za chwilę będzie Singed, jakbym chciał tu dorzucać. Po karuzeli mogę wejść w siódmy poziom i zacząć rolować. Ten powielacz jest. Leona jest, no. Aurelion też wisi na włosku. Nie ma co ukrywać. Jeśli wpadnie z y, karuzeli Taric, no to lecimy Aureliona. Bez dwóch zdań. Tutaj Stompik wszedł na ziomeczka. On będzie pierwszym pikiem, a ja będę który? Drugi, trzeci, nie, drugi. No dobra. Jest Taric. I nie ma Tarika. No i pograne. G G. Szkoda.
Dobra, nie no. No zostańmy przy swoim planie. Nie ma co kombinować za dużo. Jest kolejny Malzahar. Potrzebujemy tylko frontu zbierać. I wszystko będzie dobrze. Pięknie. Hmm. Dziękuję.
The sun is but a traveler through the kingdom of the stars.
Apheliosa nie mam.
Embrace the cosmos.
Hmm. Na cztery jeden może wyjść tutaj Aurelion. Tylko czy chcę rezygnować z mojej dobrej kompozycji na rzecz Aureliona? Spróbujmy. Spróbujmy zagrać Aureliona w patchu szesnaście cztery. Ej, ale ten Malzahar to jest silny. To sel. To może zostać jeszcze, zobaczymy. To też sel. Ten może zostać. Jest krytyk, więc są trzy itemy, które chciałem złożyć i na Malzahara, no i mogę teraz dać na Aureliona.
Time for a great expansion.
Jest tak naprawdę drugi Nashor też, więc perfect itemy. To już idzie do wywalenia. To też może iść do wywalenia. Możemy zostać tak o. I to ściągamy. Tutaj Aurelion itemy. Tu Leona póki co tankuje. No i tyle. Nie spodziewałem się Aureliona, ale Aurelion wyszedł. Niech więc będzie.
No i ściema ja Maciek. sto H P. Zniknęło. Wyparowało. Hehehe. A nie, to są leser. Uu, myślałem, że to są te duże. Tak to nie chcę. Dwa przedmioty z B F Sworda. No jest szansa, że trafię coś totalnie A D, więc potrzebowałbym Shivany. Nieważne. Ej, nie gram nigdy Leony w tym buildzie.
Who could have guessed the aspect of the moon would be so
Ups. Ale gdyby Leona się trafiła na trzy,
Witness the strength.
to czemu nie? Zoe nie, no Zoe to do kosza. No dobra, wiele nie wyciągnąłem z tych rolek. Aurelion już po kilku uderzeniach widać silniejszy. Już troszkę staków wpadło. Diana. To jest Leona, no właśnie. Dobra. Bo teraz tak, teoretycznie to mogę wyrzucić. Mogę wejść w to, ale nie mam Serafinki. Potrzebuję Serafinkę, żeby w to wejść. Dianę mógłbym wyrzucić i wejść w to, ale to też mi nic nie daje na chwilę obecną, więc zostaję jak jestem. Nie jest źle, tak myślę. Lux może fokusować Aureliona, to będzie boleć. Wow. No ale ten Aurelion to naparza nieźle. Mm. Niestety wszedł one shot na sam koniec. Dawaj Malza! Dawaj Malzahar! G G! Dlatego gramy Malzahara. Shivana, Shivanę bym chciał. No to pasek zdrowia. I damy na Tarika. czterdzieści osiem.
Dobra, więcej A P. E, także będziemy troszkę silniejsi. Tutaj nie ma Ekko, więc nie wiem, co tu zadaje obrażenia, chyba że Wajka stała się nagle jakaś super silna. Aczkolwiek nie spodziewałbym się tego. Chociaż ten Ekko zaraz pójdzie do Aureliona. No ale to był przypadek, że ten Ekko zaczął fokusować Aureliona. Bo w innym wypadku oczywiście bym wygrał. Szkoda tej serii, bo wszedłem w poziom, no bo widziałem, że mam serię. Muszę dotrwać do sześć jeden, wtedy mam Aureliona dwa i stąpuję praktycznie każdą gierkę. To jest pewne. No tutaj te Leony. Żyjemy, zobaczymy. Dajmy to z tej strony może. Nie mam też przebicia odporności na magię. To myślę, że warto byłoby zdobyć. Kajsa dwójka, Herald jedynka. No to raczej powinien być win. Tutaj wejdzie stun za chwilę. No chyba że Herald pójdzie na Aureliona jakimś cudem. Okej. Kajsa dwójka pod dodatkowe leczenie. No dobra, no. Dobra, jest Serafinka, więc robimy pivoty. I teraz musi wejść to, niech wejdzie za to. Shielding, stun i obrażenia. Okej. czterdzieści sześć H P, jest dobrze. Jak tutaj stoimy? dwieście. A dwieście siedemdziesiąt jeden, więc no jest ok. Kolejny powielacz. Ej, to jest One of Leona. To ja muszę tu zrolować. I to jest Skarner. Tylko na dobrą sprawę chcę rolować po Leonę, a tutaj jeszcze odblokowuję Skarnera.
Nie wiem. Dobra, zobaczymy, jak ta walka się potoczy i, i pomyślę po tej. Tu już jest trzysta staków, nie? Tak. Wow. Patrzcie, ile obrażeń. Na dwa uderzenia. dziesięć koła. I ktoś mi powie, że Aurelion w tym patchu nie działa, bo dostał nerfy wcześniej. Po prostu ciężej się nim gra, trzeba nim grać sytuacyjnie, a nie forsować. I to jest cały clue Aureliona. Dobra, dajcie jedną Leona. Please, szybko.
Choose evil, get shot.
Raz, dwa, trzy. No nie wiem, bez sensu to. Tak myślę. No ale jak już w to wszedłem, to szukajmy jej do końca, no. Na sześć jeden i tak zaczynam wygrywać, bo wchodzę w Aureliona dwójkę. Jeszcze jeden hit. Za późno. Jeszcze dwa ściągnięcia, więc jest nadal szansa.
You dare oppose Noxus.
Dobra. Yy, to zróbmy jeszcze raz. Tak, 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 tak i tak, i tak.
I will break their lines.
Dobra, i teraz tak. Ty tu, ty tu, ty tu, ty obok, ty z tej strony. No i git. Mogę zablokować nawet sklep, żeby złapać tą Shyvanę, bo na dobrą sprawę ja już więcej u siebie nie potrzebuję. Jedyne, czego potrzebuję, to dożyć sześć jeden i na sześć jeden zrobić Aureliona dwójkę. Więc jedną muszę wygrać na trzy walki. I to jest wszystko. Niby tylko albo aż, nie? Zdychaj! Dobra, i teraz Aurelion, hit. Zdążył! Zdążył. No i mamy Wolimisia. Mam dużo tanków, ja tu chyba tanków wejdę. No chyba, że spalanie w sumie pod Serafinkę jeszcze też jest dobre.
Dobra, weźmy spalanie. Serafinka dwójka też tutaj coś klika. On za chwilę, no dobra, nie za chwilę wejdzie na pięćset pięćdziesiąt, no ale te pięćset pięćdziesiąt staków będzie już mocne. A skąd ta rękawica? A, z tego, dobra. Tank? E, no to wchodzisz tu. A ty tu. Mm, bez fidla będę grał i dorzucę Shivanę. No bo jakimś cudem tutaj Leona na trzy się wbiła, więc niech sobie stoi. No i szesnaście szesnaście. Nie mogę dostać za szesnaście H P. Wydaje mi się, że jest to do osiągnięcia. Tutaj pięć Noxus. No. Wydaje mi się, że tutaj powinien być win. Mam dwóch bardzo, bardzo solidnych tanków aktualnie. No nie, no. Bez podjazdu. I to jest Aurelion dwa. Top cztery. O, jeszcze jej ładniejsze itemy. Pięknie, pięknie. Tu się bijemy. Albo tu się bijemy. Ja bym chciał go ustawić z tej strony, ponieważ iż gdyż... Dobra, no wiadomo, set będzie bolał Yunara, ale tego Heralda muszę zacząć zbijać jak najszybciej. Dlatego przestawiam się. Okej. I w tym momencie zaczynam fokusować od razu Heralda. I o to mi chodziło. Bo potrzebuję bardzo dużo czasu, żeby go zbić. No właśnie. No właśnie, o to chodzi, no. Ale dobra, backlane padł. Także mamy trzy wygrane z rzędu, a to było na Aurelionie jedynce. A teraz wchodzimy w, w dwójkę. Y, Kajsa. Kajsa. Patrzmy na te plecy, bo tu się dzieją złe rzeczy. Yunara, Kajsa, Ping i Garen. Dobra. Kajsa. A Kajsy nie złapie przecież nawet. Yunara i Garen. Wukong.
I raz, i dwa. I stankujemy sobie jeszcze Tarika. Maciek. Dobra, ustawimy tu Leona, żeby ona tankowała. Później ustawiamy Swaina, żeby stunował. A tych, kary, tych tanków ustawimy z tej strony, żeby po prostu później byli, żeby zatrzymać Seta. Także najpierw zbijamy to i później dorwiemy się do tej Leony. Mam taką nadzieję. Wow. Set bardzo długo nie poszedł się leczyć, to też jest bardzo duży plus dla mnie. No i za chwilę pójdzie ostatnie uderzenie. Aurelion. Aha! Gdzie on uderzył? Co za troll! <laughs> Co za troll! Nie wierzę w tego Aureliona. Wziął chłop, uderzył w nic. Totalnie w nic. Szansa jeden na milion. Że gość posmaruje powietrze. Dobra, tak, będę ustawiony. I powinno być dobrze. Yunara. Dobra, mamy jedną. Więc będzie mu już ciężej. Ile staków tu mamy? sześćset trzynaście. To jest jeszcze Wukong, czy już cień? Ach, to był jeszcze Wukong. Dobra, Yunara zginęła. No ale znowu Set zostaje, nie? Dobra, jest win. Ej, Wukongi. Wukongi też tam straszą. Aurelion, fajnie. Garen. Nie mam Wukonga. Dobra, bijemy się jeden na jeden. Ja myślę, że i tak chodzi o to. Tutaj dajmy tą Leonę. Serafinka bardzo ładnie w tą Yunarę strzela. Teraz już trochę mniej. Co nie zmienia faktu, że z tej strony też jestem tankowny. Tylko problem taki, że Set poszedł się już leczyć.
Do osiemset jeszcze brakuje. No nie no, ale jeśli Aurelion nie robi jakiegoś trolla i na skosie nie bije jednej jednostki, która nie ma już praktycznie H P, no to przeciwnik tutaj nie ma zbyt wielu szans. Idę jeszcze się bardziej stankować. Obrażeń mam wystarczająco. Muszę popatrzeć tylko, żeby on tu Yunary nie dobił. Ale mam jedną u siebie, więc nie jest źle. Mam też Wukonga teraz. Skarner ma dobre przedmioty. Powinien być win. siedemset czterdzieści dziewięć. A jeśli nie, to raczej nie dostanę za dziewiętnaście, a później będę miał już osiemset staków. A na osiemset staków jak odpalają się meteory, to jest po prostu koniec. No i Yunara znowu przeskoczyła, ale zobaczymy. Ten set chyba też nie jest aż taki straszny, jak się idzie leczyć, nawet tak szybko. Mam taką nadzieję, bo za chwilę powinien dostać uderzenia i on spływa na hita. G G! Aurelion Sol w patchu szesnaście cztery. Polecam.